No dobra, witamy. Słuchajcie, jesteśmy pod Centrum Handlowym Forum przy Kunszcie Wodnym. Dzisiaj jest finał Exotic Rage 2021. Znaczy wczoraj był finał. Dzisiaj samochody są pod Forum do obejrzenia, więc teraz zobaczymy, co tutaj ciekawego tak naprawdę przyjechało. Tu jest mniejsza część aut. Początek Ferrari, dwa Audi. No i pomarańczowy Mustang. Co prawda ani to nie jest Black Horses Car Club, ani nie jest Przemka, ale na Exotic Rage bierze udział. Standardowy GT50. Ale Przemek, jeśli będziesz oglądał relację, no to auto jest podobnie jak twoje, czyli czarny dach oklejony, czarne oklejone lusterka. Naprzeciw Ramik 1500. Tak więc mniejszy, zwykły można by było też rzec. Lamborghini G7 Crazy, czyli Audi R8 Fitloversów. Camaro ZL1. Żółta to jest prawdopodobnie ta, która brała udział w, która jest do wynajęcia do teledysków. Bo w Polsce chyba tylko jedna żółta jest pomalowana z czarnymi pasami. No i mamy Mercedesa. Mercedesa w AMG. Kolejna Audi R8. Porsche 911, Mercedes. Ale przyjechaliśmy. Co tam, Basia, jak się podobają?
No, mi to się tam najbardziej podoba, zobacz.
Z 40 obiecanych samochodów 12 to jest coś innego, co nie?
Spójrz, pokaż tam.
Czekaj, bo jeszcze nie mówiliśmy właśnie o gwieździe dzisiejszego dnia. Tak? Czyli już widzicie. Najpiękniejszy samochód świata. Jeden z droższych samochodów świata, tak?
Prawdziwy, jeśli to jest prawda, to co mówią właściciele i organizatorzy, jest to jeden z 12 na świecie oryginalnych Mustangów GT500 Eleanor z filmu 60 sekund, tak? Kosmos, tak? Oczywiście organizatorzy nie zadbali o to, żeby odgrodzić samochody od ludzi. Przy samochodach za 4 miliony brak barierek to jest, lekko mówiąc, żenujące. No ale jak kto woli. Ciekawostka, auto ma dwie rejestracje. Tak? Z tyłu jest PZ60A, z przodu jest KN003. I teraz pytanie, czy to jest oryginalny? Nie. Nie. Basia.
Samochodów świata.
Nie, według Supercar Blondie to jest replika.
Replika, a okej.
Replika, bo ma oryginalne wloty powietrza zamiast zatkanych jak w filmie.
A, widzisz. No tak, no to w takim razie mamy tutaj replikę Mustang 500 Eleanor. Sekund, ale jest to replika, jak się okazało, także teraz wam to pokażę.
Oprócz tego ma znaczek, zastanawiam się, czy w filmie były znaki kobry. Tak, chodzi o kobrę tu, jak również Super Snake. Czy dokładnie te same znaczki były użyte, ale felgi są fusa.
Nie ma barierek, nie ma niczego, nie ma.
Tak, no to nie jest auto za 4 miliony, bo nikt by nie pozwolił dotknąć auta za 4 miliony łapami, no przestań. To nie jest oryginał.
Patrz, ile łap ma już.
Tak? Do tego przekręt jest mocny, ponieważ ciekawostka, z przodu i z tyłu są dwie inne rejestracje. Auto nie jeździ na normalnych rejestracjach. <laughs> Tylko ma...
To w takim razie ile jest warte?
To 400 tysięcy.
Tak? Dlatego, że Supercar Blondie opowiadała, że do filmu tutaj nie powinno być prawdziwych wlotów powietrza, tylko były plastiki założone, ponieważ to były zwykłe nakładki. A to jest oryginalny wlot powietrza, prawdziwy, który trafia do środka samochodu. W filmie nie było to tak robione, w filmie było robione troszeczkę inaczej, tak? I tak to samo to. Tu nie powinien być wlot powietrza, tylko to powinno być zatkane, ale tak, ale felgi są oryginalnymi felgami Chipa Fusa.
A ty masz live'a teraz?
Więc sama wartość felg to jest jakiś totalny kosmos, bo są sygnowane Fusem. Tak? Czyli kosmos totalny.
Tykaj. A, no jest.
Tak? To świadczy o tym, że chociaż felgi są Chipa. Tak? Oprócz tego, ale zmiana, wydechy zostały zrobione naprawdę. Tak? W filmie była naklejka z tyłu, która była jako jeden wlot powietrza. Dopiero po tym, żeby samochody dopuścić do rynku, zrobiono to w taki sposób, żeby można było je wypuścić na ulicę. Jeszcze jestem ciekaw, czy otwarcie maski jest tak jak... Nie. Samochody z filmu mają otwarcie maski linką po prawej stronie w dół, tak? A tu jest zamek po środku. Tak? Więc prawdopodobnie raczej jest to replika.
Czyli najbliżej nas prawdziwa Eleanor z filmu jest w Niemczech.
Jest w Niemczech, tak? I to jest jedna z 12 w Niemczech i tamta jest warta 2 miliony dolarów. W 2019 roku właściciele twierdzili, że jest warta około 2 milionów dolarów, czyli między 8 a 9 milionów złotych, tak? To nie zmienia faktu, że jest to ewenement. Tak, jeśli chcecie przyjechać i podziwiać, z 40 niestety tylko 13 samochodów, no to stoją pod Forum Gdańsk. Jeśli ktoś z Was twierdzi, że zna się lepiej na Eleanor albo wie coś więcej o nim, to z chęcią poczytamy komentarze, bo nie mówię, że jestem w błędzie. Tak? Jednak mówię, no nikt za auta za kilka milionów nie pozwalałby na to, by nie było osłonięte, by można było je dotknąć. Co ciekawe, przy słonym spichlerzu, jak rano stały samochody, auta były osłonięte taśmą i nie dało się podejść na bliżej niż 2 metry. No, ślicznota jest tak czy owak.
I niech mi ktoś powie, że amerykańskie auta <laughs> nie robią największej furory. <laughs>
No, jak widać zresztą z tyłu wszystkie auta są ustawione wspólnie, tak? A jedna jedyna Eleonora.
Eleanor.
Eleanor. O, Krzysiu pisze, że prawdopodobnie ten model był też na Werwie. Przyjechał na lawecie. No, możliwe, że jeździ na lawecie, ponieważ rejestracje nie są jego, <laughs> chyba. Tak. Albo to są tylko rejestracje wystawowe. Nie do końca wiem.
Ale powiem, żeby to na daleko, to by nie pojeździł.
Tak wiem, bo chłodnica wystaje od spodu, prawda?
Ale zobaczcie, ten stabilizator odstaje.
No tak.
Nie? Za daleko to tym się nie da pojechać.
No nie da się policjanta leżącego przejechać chyba nawet, więc...
Dobra, Bartłomiej, weź drugą rączkę i mi cyknij fotę.
Czekaj, kończymy na razie relację. Jeśli znajdziemy resztę z magicznych 40 samochodów, ale liczenie aut jest chyba tak jak ostatnio pod stadionem, podobnie, tak? Czyli wszyscy widzieli 13, organizatorzy mówią, że jest 40. Cześć Krzysiu, miłego dnia. Bawcie się dobrze.